Gdzie jest stary obóz?
Stary obóz leży pod mostem.
Niestety nie. Co tu robisz?
Przyszedłem tu zdobyć trochę złota.
Raczej nie. Przyszedłeś tutaj tylko dlatego, żeby móc pocałować Gomeza w dupę. <laughs> Co muszę zrobić, żeby zdobyć taką zbroję jak twoja?
Co takiego? Nawet nie jesteś członkiem straży. Nie jesteś nawet obywatelem. Skąd ci przyszło do głowy, że mógłbyś założyć zbroję paladyna?
Przepraszam, nie chciałem być złośliwy. Kim jest Xardas?
To stary cap.
Przeklęty nekromanta.
Gdzie jest Gomez?
Tam jest siwinia jedna.
Muszę cię zabić.
Jak nazywają się członkowie obozu na bagnie?
Świry z sekty.
Ile kosztuje wstęp do zamku?
1000 bryłek rudy.
Cholernie drogo. A ile kosztuje zwykły chleb?
Staram się od czasu do czasu robić.
Koniec gadania. Twój czas dobiegł końca. Proszę słuchać. Budzimy śpiocha. A co to takiego?
Oko Innosa zostało wykradzione ze świętych murów klasztoru.
Zgadza się. Zabrałem je. Pracujesz na polach ryżowych z własnej woli?
Jasne.
Jesteś niewolnikiem? Ile złota masz przy sobie?
Ja nie mam żadnych pieniędzy. Jestem tylko biedną wdową.
Nie próbuj mnie oszukać. Wezmę wszystko, co masz przy sobie.
Jak śmiesz, troglodyto!
Kto jest najlepszym wojownikiem?
Karim.
Ja jestem najlepszy.